Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Impreza rozpoczęła się od zmagań w fazie grupowej. Naprzeciw siebie stanęły po cztery zespoły w czterech grupach. Tę fazę turnieju bez porażki przeszły trzy ekipy. W cuglach rywalizację w grupie A wygrała Kogeneracja, w grupie B Asieńka, a w grupie D Budotex. Najbardziej emocjonująco było zatem w grupie C. Po rozegraniu wszystkich meczów trzy drużyny miały bilans dwóch wygranych i porażki. O awansie do ćwierćfinałów decydowały więc małe punkty. Szczęście dopisało Zdolnemu Śląskowi i Tłustym Łosiom. Jak się później okazało, było to niezwykle istotne wydarzenie dla losów całych zmagań. W ćwierćfinałach doszło do jednej niespodzianki. Zwycięzca grupy A poległ właśnie z Tłustymi Łosiami. Pozostałe mecze zakończyły się wygranymi faworytów, czyli zwycięzców poszczególnych grup. W półfinałach Łosie trafiły na Asieńkę, a Zdolny Śląsk na Budotex. Łosie znów imponowały i sprawiły kolejną niespodziankę, pokonując wyżej rozstawionego rywala trzydzieści pięć do dwudziestu czterech w drugim spotkaniu, którego stawką był finał. Zdolny Śląsk ograł Budotex trzydzieści siedem do trzydziestu jeden. Pozostała do rozstrzygnięcia sprawa miejsc na podium. Jako pierwsi grali ci walczący o jego najniższy stopień. Asieńka rozbiła Budotex czterdzieści do dwudziestu trzech. Finał to powtórka meczu z grupy C po raz drugi. Zdolny Śląsk wygrał z Tłustymi Łosiami, tym razem dwadzieścia cztery do osiemnastu. Wygrana musiała smakować doskonale, bo dała triumf w całych zawodach. Na M V P finałów wybrano Michała Rutkowskiego ze Zdolnego Śląska. Konkurs rzutów za trzy wygrał natomiast reprezentant Budotekstu Krzysztof Sasin.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.